Sierp księżyca. Jedna z faz, którą bardzo lubimy oglądać. Bardzo cieszy oko i podczas takiej fazy widać świetnie światło popielate, czyli tą stronę księżyca, która nie jest oświetlona przez słońce. Ten film będzie przedstawiał ruch księżyca przez kilka dni od środy do niedzieli. Zacznijmy od środy, dwudziestego piątego czerwca. Wtedy w południe księżyc znajdzie się w nowiu i od tej pory powoli zacznie wracać na niebo wieczorne. W czwartek księżyc znajdzie się bardzo nisko nad horyzontem. Będzie oświetlony w około trzech procentach, także nie każdemu może udać się go zobaczyć, ale warto próbować. Obok niego będzie znajdował się Merkury. W piątek księżyc będzie oświetlony nieco więcej, około siedem procent. W sobotę będzie to już czternaście procent. W niedzielę księżyc będzie oświetlony w około dwudziestu dwóch procentach. Obok księżyca będzie znajdował się Mars, a po drugiej stronie najjaśniejsza gwiazda Lwa, Regulus. Księżyc będzie pomiędzy nimi. Jest to bardzo ciekawe ułożenie. Na Księżycu będzie widać bardzo fajną strukturę, a mianowicie morze przesileń. Wystarczy nawet lornetka i uda Wam się dostrzec tą właśnie strukturę księżycową. Zachęcam Was bardzo do obserwacji Księżyca. Polecam użyć przynajmniej małej lornetki. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.